Czy wydałaś kiedyś pieniądze na coś, co miało przynieść super rezultaty, ale niestety okazało się, że tylko je straciłaś? Witaj, tu Ania Knapińska. Chcę dziś porozmawiać o wyzwaniu, z którym mierzy się wiele kobiet. Od ponad 10 lat w Polsce i na świecie pojawiła się moda na młodą, gładką twarz, bez przebarwień czy rozszerzonych naczynek. Dużo się mówi o kulcie młodości. Niezależnie od naszej oceny tego zjawiska, ta moda sprawia, że chcemy wyglądać coraz piękniej i mieć piękną, gładką skórę, niezależnie od tego, ile mamy lat. Ta nasza chęć pięknego wyglądu sprawiła, że popyt na zabiegi odmładzania skóry i na przykład zamykania naczynek gwałtownie wzrósł. Pojawiły się różne sposoby od pielęgnacji domowej do profesjonalnych zabiegów w gabinetach kosmetologii estetycznej. Wiemy, że produkty do pielęgnacji domowej, kremy czy maseczki przynoszą tylko krótkotrwałe efekty. Poszukiwano nowych rozwiązań i tymi nowymi rozwiązaniami są profesjonalne zabiegi redukcji rumienia i zamykania naczynek przy użyciu najnowszych urządzeń. Dlaczego to wyzwanie, przed którym stoją kobiety, jest pilne i nieuniknione? Bo istnieje takie zjawisko jak starzenie się skóry, a poza tym intensywne życie, które prowadzimy, nasze pożywienie, powietrze, którym oddychamy, sprawia, że mamy nadwrażliwą skórę i często skłonność do rumienia i pękania naczynek. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że nie jesteśmy bezradne. Żyjemy w XXI wieku i nowoczesne technologie, takie jak na przykład medyczny IPL, laser diodowy 980 nanometrów, potrafią skutecznie zredukować rumień i zamknąć naczynka. Skąd o tym wiem? Nazywam się Ania Knapińska i od 11 lat jestem nie tylko właścicielką gabinetu Centrum Med-Estetica na warszawskim Żoliborzu, jestem też dystrybutorem profesjonalnego sprzętu kosmetycznego i laserów na Polskę i na Europę. Sprzedaję te wszystkie sprzęty, o których wspomniałam. Wiem, że są skuteczne, bo wszystkie testuję na sobie. Sama miałam kiedyś problemy z ciężkim trądzikiem, przebarwieniami, rozszerzonymi naczynkami. Teraz mam 43 lata i dzięki peelingom i urządzeniom, z których korzystam na co dzień w gabinecie, lubię swój wygląd, bo jest naturalny. Żartuję, że nie boję się upływu lat, bo z najnowszymi urządzeniami, które mam w gabinecie, nie ma się czego bać. Dlatego jeśli chcesz skutecznie zadbać o swoją skórę, zredukować rumień, zamknąć naczynka i pajączki, to przyjdź na zabiegi do naszego gabinetu. Kliknij na link poniżej i pobierz voucher na 100 zł zniżki na pierwszy zabieg, a w ciągu godziny do 24 godzin zadzwonimy do Ciebie, aby umówić się na wizytę. Do zobaczenia w gabinecie.